Penang to znacznie więcej niż street food i kolonialna architektura. To miejsce, gdzie znajdziecie klimatyczne domy na wodzie, monumentalne świątynie, a z drugiej strony gęste lasy, dzikie plaże i dziesiątki tropikalnych gatunków zwierząt. Wyspa jest też częścią nowoczesnego, dobrze zorganizowanego stanu, którego główne miasto wraz z aglomeracją liczy ponad milion mieszkańców. Oto nasza subiektywna, a zarazem praktyczna lista najciekawszych miejsc i atrakcji w Penang. Zaczynamy od końca. Numer 11. Zacznijmy od czegoś bardziej przyjemnego – jedzenia. W Malezji kulinaria to przygoda dla zmysłów, ale jeśli chcecie doświadczyć prawdziwych lokalnych potraw, musicie zajrzeć do food courtów. To właśnie tam, przy plastikowych stolikach i w gwarze lokalnych rozmów można odnaleźć kulinarne serce wyspy. Każde takie miejsce jest wyjątkowe i znajdziecie je bez problemu w niemal każdym mieście Malezji. Numer 10. Spice Garden. Ogród zapachów i przypraw. Skoro już mowa o przyprawach, zajrzyjmy do ogrodu będącego aromatyczną i spokojną alternatywą dla zatłoczonych atrakcji wyspy. Spacerując krętymi ścieżkami w cieniu wysokich drzew, można z bliska zobaczyć nietypowe rośliny, ale uważajcie na to, co dotykacie, bowiem w jednym z zakątków ogrodów rośnie kolekcja trujących roślin. Na terenie ogrodu działa niewielka herbaciarnia oraz sklep z pamiątkami, a po zwiedzaniu ogrodu można zanurzyć nogi w strumyku z lodowatą wodą, gdzie małe rybki zadbają o wasze stopy. Wstęp jest płatny, kosztuje 24 zł od osoby dorosłej, a dzieci płacą 13 zł. Numer 9. Spokojna plaża dla spacerowiczów. Do najsłynniejszych publicznych plaż wyspy należy Batu Ferringhi. Choć nie znajdziecie tam palm, to trzeba przyznać, że ma niepowtarzalny urok. Na jej krańcach znajdują się malownicze formacje skalne. No i oczywiście brak tłumów. To miejsce znaleźliśmy specjalnie dla Was. Numer 8. Dżungla, trekking i dzikie plaże. Z Batu Ferringhi już blisko do Parku Narodowego, który jest idealnym miejscem do trekkingu, gdzie zobaczycie dziką stronę wyspy. W parku znajdziecie kilka klimatycznych tras przebiegających przez najprawdziwszy tropikalny las deszczowy. W trakcie wędrówki możecie spotkać makaki, warany i niezliczone gatunki ptaków.
Numer 7. Kek Lok Si, największa buddyjska świątynia Malezji. Położona na obrzeżach George Town świątynia jest największym buddyjskim kompleksem w całej Malezji. Jej rozrzucone na zboczu wzgórza tarasy zachwycają skalą i detalami. Najbardziej rozpoznawalnym symbolem jest monumentalna 36-metrowa statua bogini miłosierdzia Guanyin, która góruje nad okolicą i widoczna jest z dużej odległości. Po kolejnych poziomach świątyni można się wspinać o własnych siłach albo wjechać specjalną windą, gdzie zwykle ustawia się duża kolejka chętnych. Dlatego jeśli macie limit czasowy na zwiedzanie, od razu zacznijcie się wspinać. Najlepiej zacząć od niższego poziomu, gdzie znajduje się pagoda 10 tysięcy Buddów. Ta budowla łączy elementy stylu chińskiego, tajskiego i birmańskiego, co symbolizuje jedność w różnorodności buddyzmu w Azji. Wstęp na teren świątyni jest bezpłatny, płaci się tylko za użycie windy, dlatego uważamy, że warto. Z wyższych poziomów roztacza się piękny widok na miasto i wzgórza Penang. Więcej o świątyni opowiadamy w innym odcinku. Numer 6. Penang Botanic Gardens. Skrzyżowanie relaksu i trekkingu. Jeśli szukacie miejsc, w których można schronić się w cieniu tropikalnych drzew i uciec przed miejskim zgiełkiem, to musicie odwiedzić Penang Botanic Gardens. Ogród, założony jeszcze w czasach brytyjskich, obecnie pełni funkcję publicznego parku. Jest tu sieć alejek, po których swobodnie przechadzają się makaki. Ogrodu pierwotnie nie mieliśmy w planach, ale warto zajrzeć, bo jest bezpłatny. To również dobre miejsce na początek dłuższej wędrówki. Stąd startują szlaki trekkingowe do wzgórza Penang, ale niektóre z nich są dość ekstremalne. Jeśli zdecydujecie się na trekking, pamiętajcie, że klimat jest tu wilgotny i trzeba zabrać duży zapas wody.
Jest 35,5 stopnia. Wy tu tak naprawdę żyjecie? Aha, 35,7 i nie ma słońca.
Wszystko ścieka, ale jest bardzo przyjemnie ogólnie.
Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Numer 5. Penang Hill. Panoramiczne widoki na wyspę. Wzgórze Penang to znana atrakcja wyspy, głównie dzięki kolejce linowo-terenowej, która w kilka minut pokonuje ponad 800 metrów różnicy wysokości. Na szczycie znajduje się wiele tarasów widokowych z panoramą na George Town, cieśninę i mosty łączące wyspę z lądem.
Ponadto znajdziemy tam spacerowe alejki, kolonialną architekturę, świątynię hinduską czy meczet. Mimo wielu komercyjnych akcentów miejsce nadal zachowuje swój urok. Wzgórze jest dostępne również na piechotę. Można tu też dotrzeć ze wspomnianego wcześniej ogrodu botanicznego. Wstęp na wzgórze jest bezpłatny, ale za kolejkę już trzeba zapłacić 26 zł za osobę dorosłą i 13 za dziecko. Wiele atrakcji na górze jest już płatnych. Naszym zdaniem warto zapłacić za tylko jedną, czyli numer 4. The Habitat. To wyjątkowe doświadczenie jest znacznie bliższe naturze niż zatłoczone tarasy w części publicznej. Spacerując po wiszących mostach można podziwiać roślinność, wsłuchując się w śpiew ptaków i odgłosy małp. Spacer kończy się na wieży widokowej, z której zobaczymy niesamowite krajobrazy. Atrakcja promowana jest jako rodzinna, ale nie jest w pełni dostosowana do osób o ograniczonej mobilności lub rodziców z wózkami. Przy najważniejszym obiekcie brakuje windy, a niektóre odcinki wymagają pokonania schodów i nierównego terenu. Wstęp jest płatny, na oficjalnej stronie bilet kosztuje 52 zł, ale na mapach Google znajdziecie linki do tańszych, nawet o połowę biletów. Skorzystaliśmy z tej okazji i weszliśmy za 27 zł od osoby. Numer 3. Jetties. Drewniane domy nad wodą. Tuż przy nabrzeżu George Town można zobaczyć autentyczne drewniane osady na palach, znane jako jetties. To założone przez chińskich imigrantów domy, zbudowane tak, aby uniknąć opłat za korzystanie z gruntu. Mimo rosnącej popularności wśród turystów, wiele z tych miejsc wciąż pełni funkcję mieszkalną, co pozwala zajrzeć w codzienne życie lokalnej społeczności i poczuć ducha dawnych czasów. Numer 2. Street Art. Murale w George Town to inicjatywa artystyczna, która tchnęła nowe życie w stare mury. Wszystko zaczęło się od prac litewskiego artysty Ernesta Zacharevica, którego dzieła szybko stały się magnesem dla turystów z całego świata. Dziś miasto jest już galerią pod gołym niebem, w której można znaleźć dziesiątki kolorowych murali, instalacji 3D i żartobliwych scenek z życia codziennego, które często ukryte czekają, aż ktoś przypadkiem na nie trafi. Numer 1 to bez dwóch zdań George Town. Miejsce, gdzie kolonialna architektura miesza się z chińskimi świątyniami, muzułmańskimi meczetami, hinduskimi kapliczkami, a wszystko jest otulone zapachem przypraw i dźwiękiem rozmów w co najmniej 5 językach naraz. Wśród kolonialnych rezydencji można spacerować bez końca, bo miasta nie da się ogarnąć w jeden dzień, ani w jednym wpisie. Dlatego do tematu wrócimy w kolejnym odcinku.
Czym jeździć po Penang? Autobusy Rapid Penang to jedna z najtańszych i najbardziej praktycznych form przemieszczania się po wyspie. Pojazdy są nowoczesne, klimatyzowane i kursują regularnie, a sieć połączeń obejmuje większość głównych atrakcji turystycznych. Rozkład sprawdzicie w Google Maps, które bardzo dokładnie pokazuje trasy i przystanki. Aplikacja Grab działa w Penang bez zarzutu. Przejazdy są tańsze i przydają się zwłaszcza, jeśli chcecie szybko przemieścić się bez konieczności oczekiwania na autobus.